Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym wykonam makijaż przy użyciu koreańskich kosmetyków. Takiego odcinka na moim kanale jeszcze nie było i przyznam Wam, że jeszcze nie miałam okazji używać takich kosmetyków do wykonania pełnego makijażu. Część kosmetyków znam i już używam od jakiegoś czasu, natomiast część z nich to będą dla mnie zupełne nowości i ten odcinek powstaje przy współpracy z drogerią Cosibella, na której możecie zakupić wszystkie z tych kosmetyków. Także jeśli któryś kosmetyk przypadnie Wam do gustu i coś Wam się szczególnie spodoba, to linki do wszystkich produktów, których dzisiaj użyję do makijażu, znajdziecie oczywiście w opisie. W dzisiejszym odcinku głównie będę używać kosmetyków marki, o której szczerze mówiąc nie miałam wcześniej zielonego pojęcia. Jest to marka Rom and N D. Są to koreańskie kosmetyki, które w Polsce są dosyć ciężko dostępne i właśnie możecie je zakupić w drogerii Cosibella. Ogólnie design tych kosmetyków bardzo mi się podoba, są przepięknie wykonane, takie minimalistyczne i kolorystyka jest właśnie taka iście wiosenna, bo właśnie dzisiaj w takim wiosennym stylu będę wykonywać makijaż. Będzie to taki makijaż właśnie na rozpoczęcie wiosny, delikatny, który myślę każda z Was będzie mogła wykorzystać na co dzień do pracy, jeśli tylko będziecie miały ochotę. I dzisiaj przetestujemy sobie między innymi paletkę cieni, w której mamy cztery cienie. Do tego mam brązowy tusz do rzęs. Dawno nie używałam tuszu do rzęs w takim kolorze, więc jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Mam bronzer, który też prezentuje się bardzo ładnie. Mam róż. Jak widzę w podglądzie, ten róż jest bardzo delikatny, więc jestem ciekawa, czy będzie w ogóle widoczny na mojej twarzy. Ym, oprócz tego mam jeszcze produkt, bez którego absolutnie makijaż nie może się odbyć przez cały rok, a zwłaszcza w tym okresie wiosenno-letnim. To jest taki element w makijażu, którego raczej nie powinnyśmy pomijać. I jest to krem oczywiście z S P F-em. Tutaj mam akurat Zero Sun Clean i jest to krem taki trochę tonujący, więc on daje delikatny kolor. U mnie to będzie dwójka i co jest fajne w tym kremie, że to jest aż S P F pięćdziesiąt plus i mamy też ochronę P A cztery plus, więc to jest bardzo duża ochrona przeciwsłoneczna. I ja używam tego kremu od około tygodnia i powiem Wam, że jestem nim zachwycona, więc dzisiaj przed makijażem go również nałożę, żeby pokazać Wam, jak on wygląda na twarzy. I do ust mam dwa produkty, jest tutaj pomadka matowa i tint. Przyznam Wam, że tego tintu jestem bardzo ciekawa. Ma ładny taki wiosenny kolor, który myślę, że będzie pasował do dzisiejszego makijażu. Oprócz tego myślę, że użyję sprawdzonego kremu B B od Misshy, pewnie też jakiegoś pudru, żeby delikatnie osuszyć skórę i korektora i to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten makijaż. Także takie dziewięćdziesiąt procent będzie przy użyciu właśnie koreańskich kosmetyków. Także jeśli interesuje Was tematyka tego odcinka, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie zapomnijcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu filmu. Jestem bardzo ciekawa, czy używacie koreańskiej pielęgnacji i koreańskich produktów do makijażu. No i zapraszam Was bliżej siebie, przechodzimy do makijażu.
I zaczniemy sobie od kremu Zero Sun Clean. Jest to krem, który ma bardzo wysoką ochronę przeciwsłoneczną. Jest dosyć gęsty i chwilę trwa, zanim on się tak fajnie wchłonie. Nakładam sobie sporą porcję. Krem odrobinę wybiela i przy takim pierwszym nałożeniu może się wydawać, że naprawdę ciężko będzie go rozprowadzić. Co w nim lubię, to to, że ma bardzo fajną, treściwą, taką nawilżającą konsystencję. Czuję, że moja skóra po nałożeniu tego kremu jest naprawdę bardzo fajnie nawilżona, yy, wypielęgnowana, yy, bardzo fajnie się wchłania, mimo tego, że przy takim pierwszym nałożeniu mogłyście zauważyć, że faktycznie dość mocno wybiela, natomiast jak widzicie, ładnie się wchłania. Jest to krem, który moim zdaniem będzie troszeczkę mm, rozjaśniał kolor skóry i tutaj mimo tego, że ja mam odcień numer dwa, to mam wrażenie, że moja skóra po nałożeniu tego kremu jest odrobinę jaśniejsza. Także ja serdecznie Wam polecam ten krem, jeśli oczekujecie naprawdę dobrego nawilżenia pod makijażem. Dla suchych skór naprawdę będzie świetny ten krem, bardzo ładnie się wchłania. To już minęło ponad dziesięć minut od nałożenia tego kremu i faktycznie już powoli on stopniowo stapia się tak z moją skórą. Na pewno jest to krem, który świetnie sprawdza pod podkładami, pod kremami B B. Używałam go z kilkoma produktami i z żadnym nie było problemu, także naprawdę polecam Wam ten produkt. I teraz przechodzimy do nałożenia kremu B B, który jest u mnie już doskonale znany. Używam go zarówno na sobie, jak i na klientkach. Jest to krem Missha. Tutaj jeśli chodzi o odcienie, chyba dzisiaj zdecyduję się na dwadzieścia trzy. E, Zaraz jeszcze sobie sprawdzę. Dzisiaj, jeśli chodzi o odcień, zdecyduję się na dwadzieścia trzy. Latem często używam dwadzieścia pięć, natomiast dzisiaj to będzie dwadzieścia trzy. Tutaj idealnie mi ten odcień pasuje. I ten krem mogę sobie rozprowadzić zarówno palcami, jak i gąbeczką, ponieważ nie chcę brudzić za zbyt paluszków, to zrobię to po prostu gąbeczką. Uwielbiam ten produkt, jest naprawdę super. Kolory są trochę takie szare, natomiast po rozprowadzeniu na skórze to nie jest aż tak mocno widoczne, raczej ten krem się stapia ze skórą. Mimo tego, że ma taki szarawy trochę kolor, jak większość właśnie koreańskich kremów B B, to później ładnie się zrównuje z naszym naturalnym kolorem skóry. W sumie taki najczęściej, jaki używam na klientkach, to chyba numer trzynaście, on jest taki dosyć jasny, a właśnie y, latem do opalonych skór dwadzieścia trzy lub dwadzieścia pięć jest ekstra. Nie daje ten produkt jakiegoś mocno dużego krycia, raczej jest to takie subtelne wykończenie, ma przepiękny zapach. Krem B B nałożony, zobaczcie, jak pięknie się stopił z moją skórą. Ja teraz jestem delikatnie opalona, także ten kolor dwadzieścia trzy jest idealny. Cały czas unosi się w powietrzu zapach tego kremu B B. Jeśli macie skórę suchą, um, jeśli macie skórę dojrzałą, to koniecznie musicie spróbować. Przepięknie się stapia ze skórą i ten zapach jest po prostu cudowny. Jeśli chodzi o korektor, to nie mam żadnego korektora ym, takiego koreańskiego stricte, więc nałożę sobie korektor z Narsa. Po prostu taki jeden z lżejszych.
I nie chcę się aż tak świecić. Poza tym będę nakładać suche produkty do konturowania, do ocieplania twarzy, więc nałożę odrobinę pudru takiego sypkiego. To jest akurat puder od Rare Beauty. Twarz delikatnie oprószona pudrem, to teraz przechodzimy do bronzera. Powiem Wam, że jestem go bardzo ciekawa, bo gdy swatchowałam go, za chwilę Wam pokażę zresztą, jak wygląda na dłoni, to wydawał się bardzo, bardzo subtelny, więc jestem ciekawa, czy będzie cokolwiek widać na mojej twarzy. Mieszam sobie te dwa kolory. One są naprawdę bardzo, bardzo jasne. I to wygląda tak. Zobaczcie, ten bronzer jest tak subtelny. Jest raczej neutralny z tego, co widzę, ale jest bardzo subtelny. I nakładam sobie standardowo takimi omiatającymi ruchami. Zobaczcie, jest bardzo subtelny. Coś widać. Wygląda bardzo miękko na twarzy. Myślę, że dla osób, które mają bardzo jasną karnację, będzie to ekstra produkt. I mam wrażenie, że jest taki, że jest taki produkt wygładzający. Bronzer wygląda naprawdę bardzo subtelnie, przepięknie, daje efekt takiej wyblurowanej, gładkiej buzi. Jest matowy, nie ma żadnej poświaty, także tutaj żadnych drobinek nie znajdziecie. Daje się budować, a kolor jest naprawdę fajny dla bladziochów, także jeśli macie bardzo jasną karnację, tutaj wystarczy odrobina musnąć i też będzie ten bronzer widać. I na pewno z efektem nie przesadzicie, także mało jest takich bronzerów na rynku, które by raz nie wyglądały pomarańczowo, dwa y, byłyby takie jasne i żeby dały się budować, także naprawdę bardzo fajny produkt, myślę, dla osób, które nie mogą znaleźć bronzera w takim neutralnym, y, jasnym y, kolorze. Teraz czas na róż i to jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał na moim policzku, ponieważ wydaje się być naprawdę bardzo blady i jasny. Jak wiadomo, Koreanki mają zupełną, zupełnie inny odcień skóry niż my. Zazwyczaj te makijaże są takie jasne i tak dalej, więc myślę, że ten róż jest typowo właśnie pod tamte skóry. Odcień ma przepiękny, bo nie mogę powiedzieć, jest taki bardzo jasno brzoskwiniowy. Tutaj go zauważycie, tutaj też nałożyłam go w większej porcji, więc naprawdę ma przepiękny odcień, ale jest mega subtelny. Rozrabiam sobie ten produkt na dłoni, tak żeby za dużo go nie przenieść. Coś widać, natomiast ten efekt jest bardzo, bardzo delikatny. W połączeniu z tym bronzerem raczej ten róż jakoś specjalnie się nie, od, nie odznacza. Musiałby być chyba tutaj bardziej taki kolor może jakiś różowy, ożywiający troszeczkę buzię. Róż jest tutaj zdecydowanie u mnie bardzo słabo widoczny. Raczej ten odcień dla mnie jest taki zbyt zgaszony. Musiałabym mieć coś takiego bardziej żywego. Myślę, że ten róż może się nadać dla bladziochów, wtedy bardziej będzie widoczny na policzku. Też myślę, że może fajnie by się sprawdził na przykład solo na policzku, ponieważ z tym bronzerem, który już mam na twarzy, mam wrażenie, że te produkty odrobinę się razem ze sobą zlewają i też przez to nie ma aż takiego wyraźnego efektu i nie widać aż tak mocno tego różu. Natomiast sam produkt bardzo fajnie się rozprowadza, wygląda znowu bardzo gładko na twarzy, jest taki, daje efekt takiego bluru, wygładzenia. Przechodzimy do makijażu oczu, nałożę sobie bazę. No i tutaj mam paletkę, której nie ukrywam, jestem bardzo ciekawa, ponieważ palet cieni mam dosyć sporo i koreańska paleta niezwykle mnie intryguje. Myślę, że zrobimy jakiś taki wiosenny makijaż z kreseczką, delikatny. Ogólnie cienie są bardzo masełkowe, bardzo przepięknie się rozprowadzają. Mają taki mleczny odcień, są takie subtelne, zgaszone. Pigmentacja jest ok, natomiast te cienie są takie mleczne, mają taki delikatny, dają taki delikatny efekt na swatchu. Także zobaczymy, jak będą wyglądały na powiece. Ten błysk jest przepiękny, bardzo mi się spodobał już przy swatchu i zacznę od niego, nakładam go palcem. To są takie bardzo, bardzo subtelne drobinki. Ten cień jest taki półtransparentny, przepięknie wygląda. Nic tutaj się nie sypie. Bardzo gładki cień. No i ładnie się przenosi. Zobaczcie, jak to błyszczy, naprawdę super, no takie mega drobinki. Bardzo mi się podoba to, że ten cień jest taki półtransparentny, wygląda to super na powiece. Nie wiem, czy to będzie widać tak fajnie w kamerze, jak ja to fajnie, jak ja to tutaj widzę, ale ten efekt takiej mokrej powieki troszeczkę mamy. No i fajnie, że właśnie nie ma takiej bazy kolorystycznej, tylko że są same drobinki. Teraz sięgnę sobie po ten różyk z palety. On jest też taki delikatny, bardzo subtelny, ale ładnie się rozprowadza. Bardzo mi się podoba, że ten cień wy- wygląda na powiece tak samo jak w opakowaniu, że nie jest tutaj ani ciemniejszy. Ym, ta pigmentacja jest dosyć przyzwoita i nawet widać go na ym, powiece, ale jest to właśnie taki cień, myślę, w takim koreańskim właśnie stylu, czyli bardzo subtelny, tak jak Koreanki najbardziej lubią. Ten błysk jest naprawdę przepiękny, myślę, że nawet jeśli nie korzystałabym z tych matów z tej palety, to myślę, że będę korzystać z tego błysku, bo wygląda na oczach po prostu przecudownie. W wewnętrznym kąciku nałożę sobie ten tutaj jaśniutki cień. Tutaj pigmentacja nie jest jakaś porywająca na powiece, przynajmniej u mnie aż tak tego nie widać, ale pamiętajcie, że jestem odrobinę opalona, więc też ten cień może po prostu tak wyglądać delikatnie przy mojej po prostu nieco opalonej skórze. No i teraz chciałabym na pewno zrobić kreskę tym brązowym cieniem. Zobaczymy, czy mi się to uda, czy on będzie też taki delikatny. No widzę, że subtelną kreskę tutaj zdecydowanie uda mi się zrobić.
Kreskę udało mi się zrobić tym cieniem, bardzo mi się podoba, jest taka subtelna, delikatna, no ten błysk jest prześliczny na oczach, nie mogę się na niego napatrzeć, naprawdę mam nadzieję, że będzie wyglądał tak samo fajnie w kamerze. I przechodzimy teraz do tuszu do rzęs. Brązowego tuszu nie miałam okazji używać już ho, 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 sto lat chyba. I jest to L zero trzy Long Hazel, wydłużający tusz do rzęs z tego co mi wiadomo. I już szczoteczka jest bardzo fajna, taka dosyć ciekawa, bardzo drobna, taka delikatnie podkręcona, nie jest to silikonowa szczotka, tylko właśnie z takiego syntetycznego włosia. Ściągnę sobie nadmiar i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na rzęsach. O wow, nie spodziewałam się takiego mocnego efektu. Myślałam, że ten brąz będzie taki bardzo, bardzo delikatny. Powiem Wam, że kiedyś miałam maskary Dior właśnie w brązowym kolorze i uwielbiałam je. Miałam też niebieskie, jak jeszcze oczywiście były tańsze, to było dobrych parę lat temu. No, muszę Wam powiedzieć, że przy pierwszym takim pociągnięciu naprawdę wygląda to fantastycznie. Widać, że jest to brązowy tusz do rzęs. Fajnie wydłuża rzęsy, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Ładnie bardzo rozdziela. Zdecydowanie efektu pajączka to tutaj nie ma. Tusz wygląda naprawdę przefantastycznie, kolor jest przepiękny, jest to coś innego zdecydowanie w porównaniu do czarnego tuszu. Bardzo fajnie wydłużał, rozdzielał rzęsy. Oczywiście ja teraz zrobiłam sobie taki mocniejszy efekt, ponieważ chciałam, żeby te rzęsy były większe, zwłaszcza, że dzisiaj nie będę doczepiać kępek. No i kolor jest naprawdę niesamowity. Myślałam, że nie będzie w ogóle zupełnie widoczny, także jestem jak najbardziej na tak i myślę, że będę tego tuszu teraz używać codziennie. I w sumie zostały nam usta. I to mam dwa produkty. Mam matową pomadkę w takim kolorze. Raczej myślę, że tutaj średnio mi będzie pasowała do tego makijażu, ponieważ jest to taki kolor troszeczkę ceglany. Jak sobie ją zesłoczuję, no to ona wygląda tak. No myślę, że tutaj mi się przy tym makijażu raczej taki odcień nie sprawdzi. Będę ją testować po prostu w jakimś innym makijażu. Natomiast mam tutaj też oprócz tego taki tint, który uważam, że do tego makijażu będzie mi bardzo fajnie pasował. Jest to taki świeży odcień e, dziewczęcy, wiosenny, taki juicy. E, naprawdę bardzo ładny odcień i ten produkt zastyga, bo już go próbowałam na dłoni wcześniej. Także sprawdźmy, jak będzie wyglądał na ustach. Ale zapach. Zapach przepiękny, taki cytrusowy. No jest to, myślę, taki kolor iście właśnie w stylu Koreanek, bo muszę Wam powiedzieć, że jak widzę na ulicy, to one często mają właśnie takie usta, yy, takie półtransparentne w takim odcieniu. Blada skóra, delikatna jakaś brązowa kreska, rzęsy i właśnie do tego taki tint.
Odcień jest bardzo ładny, przepięknie podkreśla usta. Myślę, że dodaje ten odcień takiej świeżości. Nie jest jakiś lepiący, właśnie tak fajnie zastyg, ale są takie mięciutkie. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że test koreańskich kosmetyków do makijażu i ten odcinek przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który kosmetyk podobał Wam się najbardziej. Powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona tym, że te kosmetyki bardzo fajnie wyglądają na mojej karnacji, mimo tego, że ona nie jest najjaśniejsza, nie jestem jakimś super bladziochem. Zaczynając sobie od początku, ten krem S P F naprawdę świetnie się u mnie sprawdza, lekko wybiela i rozjaśnia, więc dla osób, które lubią taki efekt, tym bardziej będzie ok. Myślę, że nadaje się do skóry suchej, bo ma bardzo treściwą, taką głęboko nawilżającą konsystencję i faktycznie po nałożeniu tego kremu czuć, że ta skóra jest taka mocno otulona i nawilżona. Kolejny kosmetyk, który używam, to oczywiście krem Missha B B. Uwielbiam go, już wielokrotnie Wam na pewno o nim mówiłam, także jeśli jeszcze się nad nim zastanawiacie, to serdecznie Wam polecam. Kolor, którego ja dzisiaj używałam, przypomnę, to był numer dwadzieścia trzy. Kolejny kosmetyk, który używałam, to był bronzer i tutaj jeśli chodzi o bronzer, bardzo delikatny, ale w fajnym, takim neutralnym odcieniu, więc dla bladziochów, dla osób, które szukają neutralnych, jasnych odcieni, to ten bronzer naprawdę jest fantastyczny. Nie ma żadnej drobiny, więc tutaj dla osób, które też e, lubią takie matowe, ale wygładzające e, wykończenie, myślę, że będzie super. E, taki w sumie kosmetyk, który najmniej mi przypadł do gustu, ale głównie ze względu na kolor, ponieważ jak widzicie, e, róż, bo o nim mowa, dla mnie po prostu on zbyt mocno zlewa się z bronzerem. Tutaj myślę, że ten kolor musiał być po prostu bardziej żywy albo bardziej koralowy, może coś w stylu różu po prostu z Diora, taki bardziej zdecydowany. Myślę, że tutaj do tego makijażu na pewno dużo bardziej pasowałby właśnie taki odcień. Ten po prostu zbyt mocno na mojej karnacji zlewa się właśnie z tym bronzerem, przez co jest niezbyt mocno widoczny i też ja patrząc do lusterka mam takie wrażenie, że po prostu na całym policzku mam nałożony bronzer. No ale nic na to nie poradzę. Ten kolor myślę, że bardziej nadaje się do nałożenia na przykład solo, albo właśnie do jaśniejszej karnacji, wtedy będzie po prostu mocniej widoczny jego odcień. Widziałam, że na stronie jest dostępnych kilka e, innych odcieni, natomiast w momencie, kiedy ja robiłam zamówienie, to tego, to innych odcieni oprócz tego niestety nie było. Jeśli chodzi o paletkę cieni, tutaj naprawdę bardzo podoba mi się ten e, błyszczący cień. Wygląda przepięknie, jest taki transparentny, ma tysiące różnych drobinek i wygląda to bardzo ładnie na oku. Pozytywnie jestem zaskoczona tym brązem, którym dało się zrobić naprawdę fajną, jasną, brązową kreskę, także jest fajnie napigmentowany. Te dwa cienie matowe są bardzo delikatne, ale mimo wszystko i tak u mnie na oczach są widoczne. E, także e, jeśli chodzi o paletę, to pozytywne zaskoczenie. Myślę, że nie jest to paleta, która ma jakąś ekstra pigmentację. Jeśli oczekujecie bardzo mocno napigmentowanych kosmetyków, no to tego tutaj raczej nie znajdziecie. Jest taka subtelna, delikatna, natomiast cienie bardzo fajnie się rozprowadzają, przekładają na powiekę. Myślę, że to może być bardzo fajny produkt dla osób, które lubią delikatne makijaże, Subtelne dla nastolatek, no dla samego tego błysku myślę, że z chęcią będę z tej palety korzystać, bo jest naprawdę prześliczny. I dwa produkty, które najbardziej podobają mi się z tych wszystkich, które użyłam, to zdecydowanie tusz, który ma przepiękny odcień. Przypomniałam sobie, jak to fajnie jest mieć na brązowo pomalowane rzęsy. Bardzo fajne zaskoczenie, przede wszystkim przy pierwszym użyciu super wydłużenie, bardzo fajnie daje się budować ta maskara. Ja nałożyłam jej dosyć sporo, więc tutaj gdzieś na zbliżeniu możecie widzieć, że te rzęsy są lekko takie sklejone, natomiast ja chciałam po prostu osiągnąć taki mocniejszy efekt. Zdecydowanie jest to maskara i szczotka, która bardzo fajnie rozczesuje rzęsy, także jeśli oczekujecie takiego delikatnego efektu rozdzielonych, wydłużonych rzęs, myślę, że to może być naprawdę super maskara i też bardzo fajny produkt na pewno dla blondynek. Na pewno będę z chęcią z tej maskary korzystać i myślę, że ona się wyrobi i że będzie malować jeszcze piękniej rzęsy. I ostatni kosmetyk, którego używałam, to ten tint. Zobaczcie, jak przepięknie, naturalnie podkreślił czerwień wargową. Wygląda bardzo naturalnie, tak żywo, ym, usta się nie kleją, daje taki delikatny połysk, jak widzicie. Dawno nie podobał mi się żaden produkt do ust w kolorze. Ja, jak wiecie, bo bardzo często używam tutaj nudziakowych odcieni na kanale, uwielbiam nudziaki wszelkiego rodzaju, brązy, beże, to są takie moje ulubione odcienie na ustach, natomiast to jest dla mnie pozytywne zaskoczenie i myślę, że fajny produkt właśnie na wiosnę. Przede wszystkim cudownie się rozprowadza i ma wspaniały cytrusowy zapach, także na pewno będę z chęcią korzystać z tego produktu. I jak widziałyście, bardzo fajnie się rozprowadza, tak wklepując go w usta palcem. I w sumie to by było na tyle. Ja jestem pozytywnie zaskoczona. Na pewno będę z nich z chęcią korzystać, także dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie, czy używałyście kosmetyków marki Rom and N D. I oczywiście, tak jak wspomniałam, kosmetyki kupicie w drogerii Cosibella. Linki do wszystkich kosmetyków zostawiam Wam w opisie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym już niedługo. Pa, pa!